Hej, jestem Natii, witam w moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Mr. Nightmare School. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję i z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I dziękuję wam bardzo za 12 subskrybentów. Bardzo się cieszę z tego powodu. No i nie będę tak za bardzo mówić, albo po prostu cicho, no bo mnie tak gardło boli. Nie wiem, coś od rana <clears throat> coś boli i nie chcę przestać. Ale nie przedłużając, już zacznijmy grać. Boże, spocona jestem. I will not escape Mr. Nightmare School. Nie ucieknę z pana Nightmare'a szkoły. On śpi. Jakim cudem on się obudził? Ty, no właśnie. Nie spadaj, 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 spadaj. No spadaj ode mnie! Pik, pik, pik. Ja idę. Go! Tak, tak, tak. Za pierwszym razem. Ha, ha, ha. O Boże święty! Zawału dostałam. Jak to ja już myślałam, że on tu będzie. Ja się mogę. To prawdziwego zawału dostała. A to w ogóle checkpointy są jakieś? O wow, boli. I. Hej, bejkoniku. Co to jest? Co ja tu mam zrobić? Chłopie, to jest łatwe. Chodź. Krzesło wziąć. Tu, hop. No, wchodź tam. No ci. Co ty robisz, chłopie, z tym No nie, to ty, no ci, tu za... Dzięki, naprawdę, dzięki. Ja tu sama ułożę, a ty się pchasz po prostu. Jak... A, nie powiem tego słowa. No, hop, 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 jest. Haha, widzisz? On pewnie w klawiaturę, ale ma jakoś lagi. Po prostu na pewno ja skipnę, znaczy nie skipnę, tylko cium, cium, ona tylko nie spadła. W ogóle checkpointów nie ma. Dobra, hopa, hop, chyba nie ma. Albo co, po prostu nie widziałam. Nie mam iść. Power. To jest na czas? Czy co? Chyba nie. Hop. Hop. <clears throat> Hop, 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 jest hop. I hop. Czy to jest jakieś zielonkawe coś? A to głęboko? Nie. Po prostu takie kanały. Się rozglądam, ja nie chcę się przestraszyć. Nie. Idź, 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 idź. O nie. Nie. Nie, ja nie idę tam. Nie. Nie, tam nie idę. Się ciemno zrobiło. On mnie goni? Czerwono jest. Ja ci nie mogę. Nie, błagam, nie wyskakuj nic. Tu są niby jumpscary. Nie, to jest labirynt. Nie no. Nie. Pokazuje mi w lewo. Nie no, ja się przestraszę, no bo... Patrz! Za pierwszym razem. I jakim co ja... Co? Się drzwi idealnie zamknął się drzwi zamknęły. Boże, ja się mega boję teraz. Bo ja nie będę takich horrorów grać. Co? Czy to są nauczyciele? Nie, nie chcę w nich wchodzić. Nie, bo ja się... Nie, nie, nie. Ja wiem, co się stanie, to będzie jumpscare. Wii! Hopa. O nie, nie! Won mi stąd! Nie! Nie. O, Boże, ja dostałam prawdziwego zawału! Nie, jeszcze guziki jakieś muszę! Nie, nie wchodź tak, nie wchodź tu, błagam cię. Jakieś guziki mam jeszcze. O kurde, on sobie chodzi. <laughs> Nie! Won ode mnie, won, won, won. Jest ostatni. O Boże. Nie, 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 won, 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 won. Idziemy, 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 szybko! Gdzie ja tam mam iść? Hop. Dobra, już mnie nie złapią. <laughs> Nie, nie mów tego, że jeszcze od nowa muszę robić. <coughs> <gasps> Boże, Boże, co to za lasery? A czego w ogóle w szkole są jakieś lasery? Żeby uczniowie nie uciekli, czy co? A, i tak w ogóle w tym pokoju nauczycielskim. Co tam się działo? Jakieś czapki oni mieli. Hop, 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 hop. Uuu, jakoś... Nie, tam nie idę. Nie, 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 nie. Jest mi ciemno. Boże, co to jest? Jakiś duży coś. Nie. Gdzie ja mam speeda? Gdzie ja mam iść? O Boże święty, nie strasz mnie noc. Gdzie ja mam iść do niego? Bo... Nie. O kurde. Jest co nas stało? O Boże! Szczerze mówiąc, ja prawie bym tam skoczyła. Mogę go atakować? No jak atakować go nie mogę. Jolo! Jestem szybsza od ciebie. Ha, ha, ha. No gdzie to strzela? Niu, niu, niu. Niu, ma połowę HP. A! Ci nie On ma mniej już niż połowę HP. Aha. Jolo! Nie, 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 nie. Masz, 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 masz. No ci nie w kosmos! Aaaa. Nie, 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 nie. Już mało HP mu zostało. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Jest, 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 tylko autobusu! Mam pistolet. Fajnie. Szybko jedź! Co, ty pod górkę jedziemy? Nie, to po prostu jakoś dziwnie jedzie. Jakoś w powietrzu. <laughs> Gdzie ja ta? O. Już? Tak szybko. Czemu nie mogę? O, to mam. YouTuber Family Play TV. YouTuber... Co? O, jestem ja. YouTuber, to jest... Co to robi? Jump, speed. Get ready. Ja czerwony jeszcze biorę. A to znika? Jo! Idę do niego. Może tam jest. Boże, jak to jest ciemno.
Boże święty, jak to jest ciemno! Nie mogę. No fajnie się biega. No to myślę, że to jest koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja się żegnam. Bye bye!